Pytania. Moment, tutaj, tak jak mówię, masa. Masa jest życzeń i dlatego chciałam właśnie, żeby pan napisał życzenia do wszystkich widzów.
No chyba to się... Tam raz mówiłem o obfitości łask.
Mhm, mhm.
Można jeszcze powiedzieć, czas na zgodę, pojednanie, radość i bycie ze sobą.
A właśnie, to jest mhm, okres świąt. To.
Sprzyja pojednaniom,
Mhm. Tak.
bycia ze sobą
Mhm.
i słuchania. Można dodać myśli. Słuchanie jest zawsze lepsze niż gadanie.
<laughs> Niż gadanie. Dobrze.
Prawda, że nie jest tak?
Tak jest, święta, tak.
Jak ktoś wymądrza i nie może skończyć, to jest denerwujące.
Lepiej słuchać niż dokładnie tak.
Tak.
Ym. Znowu są pytania o płytę.
Mhm.
Zaproszenia do różnych miast, to zapraszamy tu i tu.
No jasne, jasne, jasne.
Panie Krzysztofie, byłem na pana koncercie w Żywcu w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy obchodził pan sześćdziesiąte urodziny. Dostał pan w prezencie od burmistrza góralski kapelusz. Moja mama jest w panu zakochana. Życzę dużo zdrowia dla pana i rodziny. Pozdrowienia z Niemiec. Podpisujemy?
Tak, i o, i dzięki takim ludziom chce się człowiekowi żyć.
Tak. Mhm. Dobrze. I dzięki takim ludziom chce się człowiekowi żyć.
Takim ludziom żyć. Dzięki.
Wykrzykniki. Mhm.
To tak. No i jeszcze zdążymy dużo dalej.
Bardzo, tak, tak, tak. Panie Krzysztofie, serdecznie pozdrawiam od całej mojej rodziny. Wszyscy uwielbiamy pana piosenki. Jak zdobyć pana płytę z autografem, to już właśnie odpowiedzieliśmy. Chciałbym spełnić marzenie mojego syna, który czeka na przeszczep serca. Więc tutaj może właśnie
Oddałbym własne, ale jest chyba za stary.
pan...
Ja już je zabezpieczę, żeby nie zginęły.
Mhm.
No, głowa ucięta. O, teraz tak.
Oddałbym własne,
Oddałbym własne, ale nie mam zapasowego.
ale nie mam zapasowego. Mhm.
Na pewno będzie wszystko dobrze.
Na pewno będzie wszystko dobrze.
A
Życzymy mhm.
Robiłeś to ciacha? No to jak robiłeś, to chcę. To pykaj szybko.
będziemy się modlić o zdrowie syna.
Nie, no coś ty. O, jeszcze ciepłe.
O zdrowie.
Jak ma na imię? Jak nas...
Nie, nie było na, syn, nie było napisane.
Dobre.
No.
Mhm. Tak napiszemy.
Ale syn.
A tak, tak, tak.
No.
Dobrze, przejdźmy dalej. Ogrom życzeń. Mm.
Ty masz ten puder, misiu, tutaj ze sobą? Tak. Ja sobie w razie czego tam...
O.
No, pracujemy, bo ja jestem taki stara pudernica, się śmieją.
Dobrze, dobrze. <laughs>
Ale ja lubię wiedzieć, że się...
Że się dobrze wygląda.
Ty mi powiedz tylko, czy się błyszczę gdzieś.
Na czole minimalnie. Jest dobrze już. Już jest dobrze.
Dobra?
Mhm, tak jest, jest gra.
Zaufałem ci. Proszę. Żartuję.
Ale już, już jest dobrze.
Żeby coś można było mądrego powiedzieć, te pytania. Dobrze, ja tak myślę, że ty tak szukasz.
Tak, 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 bo takich pytań właśnie wolę. Skąd pan czerpie inspirację do, do utworów? Pisania utworów, komponowania. Mhm.
Takim drugim Krawczykiem jest Andrzej Kosmala, mój menażer, z którym pracuję
Mhm. Mhm. Mhm.
czterdzieści lat, ponad chyba, ponad czterdzieści lat.
Mhm.
Niektórzy twierdzą, że to jest rekord Guinnessa.
Pracuję już ponad, tak?
Tak, ponad czterdzieści lat.
czterdzieści lat.
Niektórzy twierdzą, że to jest rekord Guinnessa.
Mhm.
Ale jak to się stało, że artysta wytrzymał z menażerem i odwrotnie,
Mhm.
to kolejny cud w moim życiu.
Artystą i odwrotnie. Myślnik to kolejny cud. Tak jest. Tak.
Andrzej jest ciągle pełen pomysłów i energii.
Dobrze. Co i o, jak co jest właśnie zawsze tak jest, że po programie się wszyscy rzucają na to, co, co jest w kuchni. I tak rzucam okiem, co ja mogę sobie...
A ktoś zabrał tę płytę oni chyba, tak?
Tak, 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 bo już widzowie wylosowali. Mhm.
Ale druga nie została podpisana, tak? Bo nie wiemy komu, tak?
A.
To jest Danusia, nieważne, to niech oni się bawią.
Mhm, mhm.
Każdy pana utwór jest jakąś inspiracją dla mnie i moich znajomych. Odpisujemy?
Tak.
Mhm.
To znaczy, że jestem na właściwym miejscu.
Bombardowana pytaniami, jakie będą święta, więc natychmiast szczegółowo daję Wam te informacje.
Mhm.
Proszę bardzo, Wigilia. Od jednego do pięciu stopni deszczowo i dużo chmur.
Oby działo się tak dalej.
Pierwszy dzień świąt raczej deszcz, wieczorem może deszcz śnieg i od jednego do trzech stopni, a drugi dzień świąt poprawa pogody, więcej słońca, ale chłodniej od zera do trzech stopni i gdzieniegdzie prószący śnieżek, czyli może jednak troszkę białe będą te święta.
Oby działo się tak dalej. Dobrze. Myślę jeszcze jakie pytanie? Co jest najważniejsze dla pana w życiu?
A jak będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie pochmurno z przejaśnieniami.
To już też odpowiadaliśmy na podobne, prawda?
W tej chwili w Warszawie słońce.
Święty spokój, pani napisze.
Na pozostałym obszarze też może miejscami.
<laughs>